Dzisiaj bardzo ważny dzień dla Mrągowa. Od wielu miesięcy czekaliśmy z utęsknieniem na podpisanie umowy dotyczącej zakupu dwóch autobusów elektrycznych. Co istotne, są to polskie autobusy, a więc jesteśmy chyba jedynym miastem w województwie, które zdecydowało się na zakup polskich, a nie chińskich autobusów, co jest bardzo ważne. A po drugie, nasze autobusy mrągowskie będą ładowane w stu procentach czystą energią na bazie farmy fotowoltaicznej Zakładu Wodociągów i Kanalizacji, a więc naszej spółki.
Natomiast przed nami jest potężna inwestycja.
Ja zapowiadałem, startując w wyborach na burmistrza, że będziemy robili wszystko, co możliwe, by rzeczywiście zeroemisyjny transport trafił do Mrągowa. Bardzo pomógł program Polski Ład, bo jest tutaj ogromne dofinansowanie, więc nasz wkład własny był niewielki. I tak jak wspomniałem, to nie jest jakby ostatnie nasze słowo, bo niezależnie od zakupu tych dwóch autobusów elektrycznych, w ramach Stowarzyszenia Wielkich Jezior Mazurskich, gdzie jesteśmy członkami, zostaną zakupione dodatkowe cztery autobusy elektryczne. Myślę, że w ciągu roku najbliższego się to rozstrzygnie, a więc będziemy mieli wtedy komplet sześciu autobusów, który no, zapewni nasze wszystkie potrzeby. Oczywiście komunikacja miejska dalej będzie bezpłatna, a więc tutaj uspokajam wszystkich, którzy mogliby się niepokoić, że nowe autobusy to płatne autobusy. Absolutnie nie, komunikacja będzie bezpłatna, zeroemisyjna, więc same plus.
Mrągowo zamówiło dwa autobusy na początek, osiem przecinek sześć metra, czyli troszeczkę krótsze niż ten, który stoi za nami, z, z baterią, która pozwoli spokojnie ponad dwieście kilometrów przejechać na nich. Cały pomysł na autobusy elektryczne polega właśnie na tym, żeby one były stricte zeroemisyjne, tak jak właśnie ma to miejsce w Mrągowie, czyli zasilanie z energii zielonej. Bardzo dobry pomysł, super realizacja.
Jest jedna Polska, tak? Nie ma takiego podziału, nikt nie powinien czuć się lepszy. Wcześniej był problem, jeżeli chodzi o warmińsko-mazurskie, był model, który premiował duże miasta, a rząd Prawa i Sprawiedliwości za pomocą programu inwestycji strategicznych stara się inwestować przede wszystkim w mniejsze miejscowości. Inwestujemy w drogi, nie tylko właśnie w te główne arterie, ale także drogi samorządowe, czyli gminne i powiatowe, a także właśnie, co mogłoby niektórych zaskoczyć, są także środki na niskoemisyjny transport, czyli to nie jest tylko domena aglomeracji, ale także mniejszych miejscowości na Mazurach. No i to, co jeszcze ważne, to to, że ten autobus, który tutaj jest realizowany, to jest produkt polski. I to należy docenić, że w taki sposób właśnie ta inwestycja została zrealizowana.
Chciałbym podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego dzisiejszego dnia i podpisania umowy.
No, może przede wszystkim w firmie, która produkuje te autobusy, a więc A R P Vehicles. Oczywiście dziękuję wszystkim politykom, tych, tym, którzy właśnie byli dzisiaj tutaj obecni, a także nieobecnym, którzy wspierali nas i tak naprawdę dzięki temu wsparciu jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Dziękuję pracownikom Urzędu Miejskiego, szczególnie referatowi Gospodarki Komunalnej. Dziękuję pani kierownik referatu budownictwa, inwestycji, gospodarki nieruchomościami, która też bardzo mocno tutaj nas wspierała. No i dziękuję przede wszystkim radnym, którzy mnie wspierają, a tak naprawdę wspierają miasto Mrągowo i dzięki właśnie ich działaniom pieniążki, które stanowią wkład własny przy zakupie tych autobusów, znalazły się w naszym budżecie i dzięki temu już niedługo będziemy mogli korzystać z tych autobusów elektrycznych.